Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Radosław Rygielski. Pamiętajcie o tym, że już od poniedziałku, czyli od 22 czerwca, następnie 23, 24 i 25 będzie sesja czterech bardzo konkretnych, merytorycznych live'ów i każdego z tych dni będzie to, w każdym z tych dni będzie to o godzinie 20. Żeby się zapisać, wystarczy kliknąć w pierwszy link pod tym filmem, tak, pod pierwszy link w opisie pod tym filmem. Następnie tutaj wystarczy, że zostawicie swój adres e-mail i zapiszecie się na listę, gdzie otrzymacie przypomnienie o tych czterech konkretnych live'ach i też w poniedziałek będzie wielkie otwarcie klubu Tradera Premium, również na samym końcu tego merytorycznego live'a, tutaj w tym nagraniu też tłumaczę dokładnie, o co chodzi. Również dziękuję serdecznie za te komentarze pod wczorajszym nagraniem z serii Poniedziałek Tradera. Pamiętajcie też o tym, że aktualizuję na bieżąco bezpłatny kurs tradingu. Ostatnio omawiałem nasze pozycje, jak działamy i jak zarabiamy z krótkich ruchów. Oczywiście wszystko na żywo, więc możecie zobaczyć, jak to też wygląda, nazwijmy to za kotarą. Jeżeli ktoś z Was chciałby odebrać ten bezpłatny kurs, to wystarczy, że zostawicie swojego maila, tak, i będziecie mieć wszystko na platformie jedno pod drugim, albo po prostu możecie sobie to znaleźć też na moim YouTubie. Jak Ci jest wygodniej, tak możesz z tego skorzystać. Słuchajcie, oczywiście pamiętajcie, proszę, żadna z informacji w tym nagraniu nie jest rekomendacją inwestycyjną. Dzisiaj czas przyjrzeć się znów rynkowi Bitcoina. Dlaczego? Dlatego, że wczoraj mieliśmy konkretny ruch zgodny z wczorajszą, nie, dzisiaj był ten ruch wzrostowy, zgodny z wczorajszą analizą, więc teraz przyjrzymy się temu, gdzie aktualnie jest cena Bitcoina. W tym momencie cena Bitcoina to jest w okolicach 9500. Zaraz przejdę do tego, co się może dziać dalej z tym ruchem cenowym, a na samym początku spójrzmy sobie na realizację wczorajszej analizy. Jak wiecie, wczoraj w nagraniu informowałem o tym, że cena Bitcoina jest tutaj w strefie zielonej, która wynika właśnie z wysokiego wolumenu, czyli z wysokich obrotów, które po prostu generują kupujący i sprzedający na rynkach, tak, czyli tak zwany właśnie wolumen, której była ta strefa oznaczona jako pierwsza strefa wzrostowa, tak, i jak wiecie, zawsze czekamy, inaczej, najkorzystniej jest też czekać na potwierdzenie wynikające właśnie z drugiej przewagi, aby mieć załóżmy dwa sygnały na wzrosty, tak, wtedy stop loss mamy pod tymi dwiema przewagami, które zwróćcie uwagę, której informowałem o tym, że cena aktualnie znajduje się pod tendencją numer 1, która prowadzi lokalny trend spadkowy i dalej informowałem, że jej wybicie może być sygnałem na kolejne wzrosty, czyli jeżeli cena znajdzie się nad tendencją numer 1, to będzie to sygnał na kolejne wzrosty, czyli trzeba po prostu poczekać na realizację danego warunku. Co się stało? Spójrzmy, cena wybiła górną tendencję i tutaj mieliśmy ruch wzrostowy od 9300 do 9600, czyli tutaj mieliśmy ruch wzrostowy na około 300 dolarów, zgodnie oczywiście z tą analizą. Teraz zwróćcie uwagę na pewną różnicę. Tutaj w tej analizie musieliśmy poczekać na to, żeby ten trend spadkowy pokazał nam pewną słabość, że mogły być wzrosty. Tak, to o czym mówiłem wczoraj. Cena wybiła górną tendencję, czyli mieliśmy sygnał, że może być jakaś zmiana trendu, cena wzrosła, ok. I tutaj mieliśmy od dołu jedną przewagę, drugą uzyskaliśmy po wybiciu tendencji numer 1 i dopiero cena wzrosła. Czyli jeszcze trzeba było poczekać na wybicie tendencji numer 1 i dopiero bezpieczniej można było podjąć jakąś decyzję. A przykładowo ostatnio, 8 czerwca, mieliśmy już konkretnie dwie przewagi, tak? W momencie, gdy ta analiza była opublikowana, już te dwie przewagi były aktywne, tak? Dwie przewagi z poprzedniej analizy, jedynie tutaj ją zaktualizowałem i jeszcze oznaczyłem tutaj jedną tendencję dla bardziej precyzyjnego wejścia, czyli tutaj mieliśmy już konkretną informację o tym, że może być ruch wzrostowy, tak? Oczywiście lokalny, bo o tym też Wam mówiłem w tej właśnie analizie i był ten faktycznie lokalny ruch wzrostowy zgodnie już z opisanymi dwiema przewagami, gdzie też pisałem, że lokalnie oczekujemy tego ruchu, czyli już w jednej analizie pisałem, że już teraz może być ten ruch, tak? We wczorajszej, no poleciłem, żeby bezpieczniej poczekać na wybicie tendencji numer 1, tak? Bo to będzie dopiero kolejnym sygnałem na możliwe wzrosty. Cena wybiła tendencję i dopiero były te wzrosty. Gdyby załóżmy ktoś w tym momencie dopiero tutaj zauważył analizę, to już miał gotową analizę pod ruch wzrostowy, tak? Czyli warto poczekać na spełnienie się tego warunku. Ja też te konkretne warunki omawiam tutaj w tym nagraniu, które trwa tutaj 30 minut. Dlaczego hossa nie jest Ci potrzebna? To jest nagranie na moim kanale YouTube, gdzie tam też omawiam, jak my rozgrywamy analizy i możesz sobie ten sposób rozegrania przełożyć na te analizy, które ja publikuję publicznie, do których oczywiście macie dostęp. Pamiętajcie oczywiście o zarządzaniu kapitałem, bo to od Was zależy, jakie ryzyko na rynku ponosicie. To nie jest wina rynku, że ludzie tracą, tylko wina tych właśnie osób, którzy nie mają wiedzy, nie zabezpieczają swojego kapitału i też nawet nie wiedzą, czym jest odpowiednie zarządzanie kapitałem, nie wiedzą, czym jest stop loss, a potem oczywiście najprościej jest zrzucić winę na rynek, który tak czy siak zrobi swoje, a to po naszej stronie jest, żeby się odpowiednio zabezpieczyć, zadbać o pozycję stop loss, czyli maksymalną możliwą stratę, jaką możemy sobie dopuścić na daną pozycję i też oczywiście zadbać o zarządzanie kapitałem, której też to opisałem, zresztą w tych 6 pod rząd nagraniach właśnie też o tym bardzo dużo mówiłem.
Więc tak. Wczorajsza analiza zrealizowana, mieliśmy ruch wzrostowy, a co się może dziać z ceną teraz? Spójrzcie. Od tego miejsca tutaj mieliśmy informację, że może być ruch wzrostowy, on był. Potem czekaliśmy, cena spadła. Na cenie wczoraj w tym miejscu udostępniłem aktualizację, no i cena wybiła tendencję i zgodnie z analizą dalej wzrosła. Więc teraz spójrzcie, gdzie cena się znalazła. Jak sobie otworzycie wczorajszy film, to informowałem również o tym, że tutaj będzie istotna strefa dla ruchu cenowego. Wystarczy sobie go odtworzyć. I teraz cena faktycznie znajduje się na tym poziomie. Na ten moment ważnym poziomem cenowym dla Bitcoina może być tutaj strefa 9600, 9500. I uwaga, kropka. To jest pierwsza na ten moment strefa, w której cena może reagować. Jak wiecie, warto mieć te przewagi chociażby dwie. Teraz kolejną przewagą będzie tutaj na jakiś lokalny, możliwy ruch spadkowy wybicie tendencji, czyli właśnie tego tutaj oznaczenia. Ten kąt cenowy jest to właśnie tendencja, tak? Czyli jeżeli cena wybije tą tendencję, to będzie to kolejny sygnał na możliwy ruch spadkowy. Jeszcze po drodze warto, aby cena wybiła tutaj ten poziom 9380, 9420, ponieważ będzie to kolejna przewaga na ruch spadkowy, czyli mamy na ten moment strefę, tak? Tak jak mieliśmy tutaj jedną strefę na akurat wzrosty, a kolejne potwierdzenie miało być po wybiciu tendencji. Cena wybiła tendencję i miał być do tego momentu ruch wzrostowy, był. Teraz mamy taką strefę od góry, tylko że na spadki, dlatego jest kolorem czerwonym. Dlaczego tutaj jest ta strefa? Ponieważ tutaj mamy zasięg korekty 1, 2, 3, tak, tutaj mamy strefę na ruch możliwy spadkowy, ale uwaga, to nie jest tak, że ok, to teraz odtąd spadki i lecimy do piekła. Nie, stop. Przestańmy myśleć życzeniowo, poczekajmy na przewagi rynkowe. Czyli gdy masz jedną przewagę, załóżmy jedną strefę, to poczekaj jeszcze na jedną, żebyś miał potwierdzenie bądź miała na możliwy dany ruch. Czyli kolejne potwierdzenie będzie właśnie, gdy cena wybije tutaj tą tendencję dolną, to będziemy wtedy mieć dwie przewagi na ruch spadkowy. I jeszcze potem warto, aby cena wybiła tą zieloną strefę, jeżeli chodzi o jakąś możliwą kontynuację ruchu spadkowego, tak? Czyli po prostu trzeba na to poczekać i dopiero wtedy podejmować tą decyzję, żeby chociaż były te dwie przewagi. Stop loss w takim momencie jest właśnie nad najbardziej odległą przewagą, czyli w tym momencie akurat tutaj nad tą czerwoną strefą, o ile oczywiście tutaj złapiemy jeszcze jedną przewagę, na co po prostu musimy poczekać. Cześć kochani, zanim zacznę. Jeżeli cena wybije tendencję numer 1, trzeba poczekać na to, aby ta tendencja reaguje i od dołu, jak i od macze, trend zostanie po prostu. Mamy jedną tutaj w okolicach 9400, 9600, zwróćcie uwagę też, że tutaj w tym nagraniu wczorajszym z 15 mówiłem właśnie, że po wybiciu tendencji będzie jakaś strefa ważna dla ruchu cenowego i spójrzcie, gdzie się teraz cena zatrzymała.
Dopiero będzie tutaj.
Najpierw posłuchajmy tego nagrania.
Możliwy jakiś ruch wzrostowy. Kolejnym istotnym poziomem numer 1 i wzrostowy będzie tutaj po wybiciu tendencji numer 1 i dopiero będzie tutaj możliwy jakiś ruch wzrostowy. Kolejnym istotnym poziomem tutaj może być strefa w okolicach 9400, 9600. Zwróćcie uwagę, tutaj właśnie informowałem o tym, że po wybiciu tendencji numer 1 może być możliwy ruch wzrostowy i jak słyszeliście przed chwilą, kolejna ważna strefa może być tutaj między 9400 a 9600, czyli od tego po wybiciu tendencji spodziewałem się, że znajdziemy się tutaj w tej strefie. Co zrobiła cena? Zwróćcie uwagę, wybiła tendencję i znalazła się tutaj w strefie 9400, 9600, gdzie teraz znów mamy tutaj jakieś przewagi i oczekujemy, tak, kolejnych przewag, które załóżmy na spadki, czyli po wybiciu tendencji kolejny możliwy będzie tutaj ruch jakiś spadkowy i negacja tego scenariusza będzie po wybiciu tutaj tej czerwonej strefy, czyli gdy cena znajdzie się nad tą czerwoną strefą, to będzie to już negacja tego scenariusza spadkowego. To jest bardzo ważne, żebyście wiedzieli, kiedy z pozycji wychodzimy, żeby po prostu nie siedzieć w pozycjach, które są już niezgodne z danym trendem. Czyli wczorajsza analiza zrealizowana, ta, której mieliśmy po wybiciu tendencji mieć ruch wzrostowy tutaj do tej strefy. Teraz w tej strefie oznaczam to, co może dziać się dalej, tylko pamiętajcie, żeby najkorzystniej jeszcze poczekać na to wybicie tendencji i nie otwierajcie pozycji, która jeżeli będzie pozycją stratną, tak, to załóżmy zje Wam dużą część kapitału, bo wtedy będzie po prostu to bez sensu, bo po co załóżmy mieć 90% skuteczności, przykładowo, jeżeli w tych 10% nie zadbacie o możliwe ryzyko i załóżmy stracicie cały swój kapitał. No po prostu będzie wtedy bez sensu marnowanie waszego cennego czasu, więc zarządzajcie odpowiednio kapitałem, dbajcie o tę pozycję stop loss. O tym i o psychologii handlu też bardzo dużo mówiłem właśnie tutaj w tym bezpłatnym kursie, który jest dostępny na moim kanale YouTube. Są to nagrania, które trwają po pół godziny, tak, niektóre są nieco krótsze, niektóre są nieco dłuższe. Odtwórzcie sobie od samego początku, przestańcie wierzyć w mity rynkowe, czy we wróżenia z fusów typu wiecie, że za 3 dni będzie bitcoin po 500 tysięcy, bo nie ma chyba osoby, która by coś takiego trafiła. I systematycznie, tak? Bo co z tego, że ktoś zrobi złoty strzał? Chodzi o systematykę, a tutaj widzicie, jak ta cena do poziomów, które oznaczam, chodzi od poziomu do poziomu. Jak taki ping-pong, tak? Pewnego rodzaju. <laughs> Tak w sumie dosyć humorystycznie, ale możemy nazwać to pewnego rodzaju ping-pongiem, tak? Jeżeli chcesz zobaczyć, jak my handlujemy, w bezpłatnym kursie jest to oznaczone, tutaj możesz sobie załóżmy też z piątku tradera obejrzeć, jak my handlowaliśmy na Bitcoinie, na DAX-ie, jak my handlowaliśmy oznacza jak handlowałem ja, plus też moi forumowicze, których też niedługo zobaczysz kilka opinii, też rachunków, bo to wiele z Was pyta i pewnie rozumiem, to też bym pytał. No, gdyby ktoś mówił, że na czymś się zna, to chciałbym efektów, więc tutaj pokazuję też pozycję.
Możecie sobie też otworzyć poprzednie nagrania, tam też dużo na ten temat mówiłem. I też niedługo zobaczycie podsumowania wyników moich klubowiczów, żebyście wiedzieli, jak to po prostu działa. Kochani, to będzie na ten moment wszystko. Link do analizy jest w opisie. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, że teraz analizy będą w sumie to codziennie, więc życzę Wam udanego tygodnia. Pamiętajcie o zarządzaniu kapitałem i o tym, żeby odpowiednio właśnie podejmować te decyzje i nie ryzykować zbyt dużej wartości kapitału, no chyba że po prostu chcecie być na rynku przez pół roku, rok, a później nie mieć środków na handel, tak? Bo kiedyś jakiś złoty strzał nie wyjdzie, a chodzi o to, żeby właśnie podejść do rynku nie na zasadzie złotych strzałów, że okej, to teraz mi wyjdzie, teraz będę milionerem, tylko po prostu, żeby brać z rynku swoje, szanować to i po prostu na tym rynku być i korzystać z tego, co on daje, a na przykład później spełniać swoje pasje. Tutaj też ostatnio o swojej pasji dosyć dużo mówiłem, czyli właśnie o pasji, jaką są motocykle. Może niedługo nagram o tym jakiś tam film, bo też o to pytaliście. Serdecznie wam dziękuję, że jesteście, bo bez was ten kanał by nie istniał. Działamy, idziemy do przodu, niedługo zobaczycie wyniki klubowiczów forum, zamkniętego forum, więc będzie się działo bardzo, bardzo dużo. A w poniedziałek słyszymy się na live, we wtorek też, środę i czwartek będzie konkretnie, merytorycznie, konkretne zasady, pewnego rodzaju, nie chcę tego nazwać tipami, ale rzeczy, które mi bardzo pomogły, więc skorzystacie i też będziecie mogli to wykorzystać później w swoim handlu. Do usłyszenia, kochani, pozdrawiam was serdecznie. Cześć!